Dzień dobry, z tej strony Dawid. Dzisiaj jestem Herobrine'em. Ale jestem nie Herobrine. Ym, ym, co mogę wam powiedzieć? Dobra, zaczynamy. Dzisiaj jesteśmy na normalnym odcinku luzowym. Zaczynamy od świnek może dzisiaj. Tak normalnie. O, o, no, zabij się. Daj się zabić. Daj się zabić. O, bo. Umarł. Co jeden zrobił? Schab, dobra, i jak im będzie. I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Będzie, będę więcej odcinków z tej serii. O, trzy owce, tylko drzewko zetnę. Będzie mi milej. Nie chcę tego, nie chcę. Dobra. Szybko sobie robimy miecz. Robimy sobie mieczyk. Zrobimy sobie mieczyk i zabijemy owce, zabijemy łóżko. Najszyb, najszybsze łóżko chyba w całym polskim YouTubie ever. Dobra. Di, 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 di. Dzisiaj może kogoś napotkam, no bo ja gram na serwerze. O, skrzynka bonusowa, zapomniałem. O, kamienny kilofek. Kilofek. Brzozowe te rybci. Jabłko, to dobrze. Dostaliśmy rzeczy. Ale fajne, nie są złe. Rybcia. Dobra, bierzemy to. I jest, jest dzisiaj właśnie dwudziesty czwarty, dzisiaj Wigilia. Dostajemy prezenty. Dobra, zadźgamy tą świnkę. Chłop. O, pszczoły. Jak uderzę? Nie, dobra, zostawię te pszczoły. Idę. Idę właśnie. Po te owce idziemy, tylko tą świnkę jeszcze zadźgam. Hopa. Idziemy. Wchodzimy tu. Hop. Ciebie nie chcemy, szarych łóżek nie chcemy. Białe. Dawać wełnę. Przestraszyłem się, że już nie mam jednej wełny, widzowie. Co tu gadać? Teraz kobla wykopiemy. Mamy trzy. Mamy sporo jedzenia już. Może sobie przyłączymy na pokojowy, no bo nie chcemy chyba. Nie chcemy. Nie chcemy potworów na razie, jesteśmy za słabi troszkę. No wiem, że jestem takim nobem, ale Ktoś pomyśli herobrine i będzie mnie się bał. Taki herobrine słaby. <laughs> Dziwne bardzo. Co? Porozmawiamy. Ja sobie tu kopię właśnie. Kopię sobie. Opa, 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 opa. I mam już tego no dużo. Zrobimy sobie taki malutki, nieduży dom. Teraz ile węgla trochę. Przyda się. Przyda się na pewno. Do czegoś przyda się. Tak, tak mało? Szaleli? Tak Mało tego węgla, ile? Sześć. Oszaleli? Tak mało tego węgla? Tam jest węgiel, dobra. Bazungo! Uuu, nie. Lecimy. To hopa. Idziemy do tutaj po ten węgielek. Bierzemy to wszystko. Dawajcie węgielek. No. Nie, trzynaście to może być chyba. Nie, jakoś. Nie jest jakoś dużo. I polecam Crystal Launcher. Ja właśnie na Crystal Launcher gram w tego Minecrafta jeden jeden piętnaście. I co wam powiedzieć? Lecimy do gry. Wow, śnieg! Nie wiem, po co tam śnieg, ale może drzew trochę pości. O, krowy są bardzo ważne. Może się tutaj gdzieś osiedlimy. Za szybko może się osiedlam, ale to będzie fajnie. Nie powiem, że nie fajnie przecież. Przecież nie jest źle. Jak chcecie tą wersję, zostawiajcie, powtórzę. Subskrypcje, łapki, piszcie komentarze, piszcie nowy dom, to przypnę serduszko. Dobra. Opa. Bierzemy. Mm. Ale to postać kozacko wygląda. Mamy przykozacza. Ale mam tych drewien. Ja, się, ja chyba tu z kobla zbuduję sobie chatkę. Chatkę dziwatkę. Już przeżyję. Przeżyję jakoś. Dobra, budujemy taką chatkę. Bez okien będzie. Niepotrzebne mi są okna. Będę miał pochodnie przecież.
Buduję tak, hop. O nie, mam sześć bloków tylko. Dobra, idę pokopać. To jest nie naj... O kur... Mała krówka, bo może będziemy rozmnażać te krowy tu. Żeby one nam tutaj nie uciekły. Będziemy na... Może będziemy je na wolności. Ej, taki Dawid Farmer. Hm. Będzie fajnie. Taki Dawid Farmer. Będzie fajnie być takim farmerem. Kopiemy tego kobla. Kobel chyba jest... Mm, kobel, bruk. Jest taki ważny. Jest ważny naprawdę, no bo każdemu się przyda. Dla niektórych jest nieważne, no bo dla mnie jest bardzo ważne. Jestem nie, nie jestem, powiem wam tylko, nie jestem najlepszy youtuberem. Nie, um, nie, nie gram najlepiej w Minecrafta. To nie wyśmiewajcie mnie. Bo ja, ja, ja chcę być po prostu youtuberem. Taki sport mam. Kopię tutaj ten wungel, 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 wungel kopię. Wungla. Jajco. Jajco tutaj jest. O, tu będzie wejście. O, tu będzie taki nasz domek. Będzie brzydki trochę, ale dla mnie jest nawet spoko na pierwszy raz. Może kiedyś zbudujemy taką willę. O nie, noc się robi. Chodzę tu. Mam patyk, mam jednego węgielka. Wezmę do ręki i tu oświetlę. Tutaj jedno pochodnie dam. I tutaj muszę położyć ten szybko tu. To crafting szybko położę. Zbuduję łóżeczko. Nie może z tego z akacjowych. Nie ma różnic przecież. I już białe łóżeczko. Cyk. Kładziemy je. I śpimy.
Herobrine. Bo mam nazwę Herobrine. No bo będziemy grać na tym serwerze trollować, ale nikogo nie ma jeszcze. Chyba. No bo ja gram o trzeciej w nocy. <laughs> Dziwię, dziwię się sam, że gram o trzeciej w nocy, ale jak to mówią, dla was wszystko zrobię. No, bierzemy patyk, mieczor i zrobimy... Nie, mamy za mało tego. Drzwiczki. Potem sobie to włączymy. Może szybciej. Czekaj, jakoś, a to tak się... Ej, beka. Ej, beka jest fajna. Mm, drzwiczki, drzwiczki. Mam drzwiczki. Bardzo dobrze. Teraz dam tu skrzynkę i podkładam niepotrzebne rzeczy, na przykład jak to, mm, to chyba węgiel włożymy zaraz do pieca, chlebek. Zostawimy to, odłożymy to, odłożymy rybę też. Pochodnie zostawimy. No też, to też. Albo nie, weźmiemy sobie o to, o to i to, a to odłożymy. To sobie zostawimy też i to odłożymy. To chyba tyle nam potrzebnych rzeczy jest. Dobra. Zabiję cię, krowa. Chodź tu. Będę cię ganiał przecież. Chcę tylko skórę od was. Daleko uciekliście mi. Opa. Idziemy po drugą krowę. Jest trzecia krowa i może sobie jakąś zbrojkę zrobić. Albo nie. Wolę żelazo znaleźć. Będzie lepiej. Hopa. Dobra. O nie, dobra, łapką cię zabijemy. Jak Herobrine łapką zabije każdego. Don, don. Może Herobrine chyba mi bije miecze. O matko. Ale Herobrine. Ile mam cię bić? Ty O, pióro, mam długopis. Dobra, idziemy. Hopa, e, p, e, p, e. To będzie nowa seria na moim kanale. Pakujemy to.
Pakujemy to. To też spakujemy nasze mięcho. Mięsio. Jajo też. Sobie tak zrobimy, albo nie.
Pojedzie na robotę?
Do ręki sobie dam. Idę po, po kobla, zabójczy kobel. Ej, albo...
Nie słyszę się.
A kiedyś zrobimy... Mm, kiedyś może zrobimy, ze, zrobimy bloki śniegu. Zrobimy bloki śniegu, będzie fajnie. Zrobimy taki dom. Ej, latający blok? Czekaj, sobie wezmę.
Ale kto to? Siwy taki tym?
Zobaczcie. Latający blok. O matko.
Cicho, czym?
O matko. Dajcie mi.
Jaki ten czerwonka? Andrzejem.
Zbieramy to. Zbieramy to wszystko. Opa, dajcie mi. Zbieramy to. Mam drugi kilof na szczęście. Zbieramy to. Dawać mi, dawać mi. Raz, rasa. Bierzemy teraz. Kopiemy to.
Może, może chociaż mówię to choinkę ojcu. Mamie, co? Nie, bo pojechała. Tylko tu i na klatce.
Dobra, kopiemy. Mm, mamy jeszcze nie mamy żadnego... O matko. Nie mamy jeszcze żadnego widza, ale mu musimy mieć. Zasubskrybu... Mam, mamy jednego widza tylko.
Czerwonego ja widzę.
Jedną widzkę mamy. Kopiemy.
Tutaj czerwonego ja widzę.
Kopiemy to wszystko. Stak już mamy. Ciekawe odcinki będą z tego. Z survivalu. Będziemy kopać. Kopać, kopać. Kopać, kopać. Ej, dużo rozkopaliśmy. Rozkopaliśmy. Ej, ale fajne miejsce takie. No fajne takie. Dobra. Ej, myślałem, że red, że rudę redstone widziałem. Ale speed mam.
Piecyk sobie ogarniemy. Opa, opa,
Wysyłają mi te S M S-y.
opa, mamy piec.
Ale nie mówię, ten moja
Latający piec. Węgiel. Sadzimy i tutaj damy. Dobra, idziemy krówki pozabijać. Idę, idę na polowanie. Albo nie, siekierę.
Anka chciała chyba pięć czy sześć, tak?
Drzewo muszę sobie wziąć. Mam, nie, nie mam dużego drzewa. Nie mam dużo drzewa.
Inteligencji, nie.
Mam bardzo mało drzewa. Dobra. Mm, robimy siekierę.
Bo
Tyczki. Siekiereczkę robimy. Hopa, opa, opa. Siekierę mam. Jedzenie już mam. Dobra, to idziemy. Idziemy właśnie po drewienko. O czym z wami porozmawiać już? Wpadajcie do mojego sklepu dawid kropka com. Wpadajcie do mojego sklepu. Dobra. Musicie wpaść, no bo sprzedajemy takie wzory z koszulkami fajne. Nie mogę wam pokaza-, poka-, pokazać, no bo jeszcze nie mam mm, mikrofonu i nie mam jeszcze mm, jak to się mówi? Oj, tam zapomniałem.
nie dziękuję, tak? Może być, Ania?
Dobra, robimy. Jakby coś tam było słychać w tle, to przepraszam za to. Mm, bo dzisiaj się przygotowuję do Wigilii, to oni tam gotują. Moja żonka gotuje tam. Mm. Dobra. I mam... Ej, dużo masz, mamy już tego drewna. Nie powiem, że mało, no bo to dużo jest, bardzo dużo nawet. To masz nawet stak chyba. Dobra, ścinam to i tu. Dobra. Niedługo będą odcinki z innymi osobami, ale to jeszcze, to jeszcze długo. Jeszcze dużo dni do tych odcinków, bo jeszcze nie załatwiłem parę spraw z tymi osobami. Wiecie. Trudne sprawy. Ja myślałem, że to sobie byśmy sobie oswoili. Byśmy zabili szkieletora. Rozwalamy te krowy, żeby mieć skórę. To jest ta krowa.
Nie masz gdzie uciec. Krowo. Nie chcę cię widzieć. Dobra, idziemy szybko do hacjenty. Idziemy szybko do hacjenty. O, sadzo... Ej, sadzonki są nawet... Nie są złe. Posadzimy sobie tam obok hacjenty naszej ukochanej hacjentki. Tu posadzimy jedno może. Tutaj jakieś drugie. A tutaj trzecie domy sobie. Kuraki. Ja marnuję chyba jedzenie, ale nie wydaje mi się, że marnuję. No bo ja i tak kiedyś będę zwiedzał cały świat. Oni ciebie nie zabijają, no bo ty nie dajesz mi nic. Chodź tu, kuraku. Nie będę cię oszczędzał. Ej, ciekawe. Już nocka się robi? Gdzie jest to słońce? Zachodzi. Idę szybko. Opa, opa do naszej malutkiej hacjenćki. Hacjenćki. Dajcie mi jedzonko. Teraz sobie weźmy drewienko. No, nie mówiłem, to jest tak. Tu będzie niecałe pół staku. A tu będzie pół, niecałe pół też pół staku. Trochę mniej niż pół. Opa, dam, dam sobie tu. To sobie zostawię nadal. Kobla sobie damy tu. Patyki też sobie. Tu też drewno. Też sobie dam tu korka, koraka. Sobie też. Skórę. Nie, chyba sobie zrobimy armor. Chyba sobie zrobimy skórzany ten. Nie, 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 nie. Marnuję tylko skórę na armor taki. Mm. Zmarnuję tylko. Będzie szkoda. Będzie szkoda bardzo tego. Będzie szkoda mi tego bardzo. Ale, ale nie wiem, co będziemy, nie wiem, co będziemy robić. Ale chyba... O nie, przecież musimy się przespać. Ustawimy sobie chyba na, na to, łatwy. Łatwy. Damy sobie łatwy. Dzisiaj damy sobie łatwy. Mobów tu nie będzie. Albo nie, jak do cave'u idę, to muszę chyba sobie wziąć nienormalny, trudny, pokojowy. Pa.
Nie ma tu. Och, ja tego dźwięku nienawidzę. Op! Kopię, idę. Dobra, teraz to przeskoczę, hopa. Idę do tego kejwiku. Idziemy do tego kejwiku. Ej, tu będzie żelazo, to ja nie wiem, co ja powiem. Co tu nie ma żelaza? Nie ma żelaza. Pójdziemy zaraz śnieg zbierać, tak łopatę zrobię. Crafting sobie zrobię. Pozbędę się tego jednego hopa. Patycki, patyczek sobie damy i sobie damy tu raska. I mamy łopatę. I tyle. Matko. Ale mi źle zebrało. Mm. Tak. Idziemy teraz po śnieg, będziemy śnieg zbierać. Będzie przekozacko. No już mamy śnieg. Mamy śnieg, pada śnieg, będziemy rzucać śnieżkami. O, to będzie najfajniejsze. O, la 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 la. Ziu, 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 ziu. Ale fajnie się i fajne uczucie to takie jest. Tak się zbiera te śnieżki. No fajne bardzo. Takie, taka myszka mi drgnie się jakby. Ta myszka jest gamingowa. No dobrze nawet. A może źle? Nie, dobrze. Robimy szybko, dawaj, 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 dawaj. Wszystko robimy tu. Dawajcie, dawajcie, ile mam. O matko. Ja, ja chcę taki stak pewnie. Nie odpuszczę tym śnieżkom. O nie. Już nie mam, muszę sobie postawić crafting. Zrobić raz, dwa. Zrobić łopatę jeszcze raz. Tu mam. O matko. Postawiłem tych tyle. O dobra, i teraz. Teraz bierzemy to. Bierzemy hop, hop, hopa, hopa, hopa. Bierzemy tu, tu. Nie, nie przyjmuję dirta, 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 dirta. Hm. Ale to śmiesznie brzmi, dirta. Dirta. O matko, wykopałem dirta. Hm. Ziemię. Moje po chińsku dirta. Dirta, dirta, dirta. Dobra, nie będę się zachowywał jak bobas. <clears throat> Muszę sobie tu. Hopa, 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 hopa. Dobra. Idę sobie, dobra, idę sobie, dobra, dobra. Ile tych śnieżek już mam? Bardzo dużo. Opa. O matko! Ale mam dużo tych śnie. Umierać. Chcę umrzeć. Życie jest dziwne. <laughs> Życie jest dziwne. Zrobimy... Ej, jak się robi papier? No tak. Kuszę tak. Śnieg? Tak. Śnieg. A, bl a bloki śniegu? Robimy bloki śniegu. Bra. Będę miał ich jeszcze chyba ze sto. Ale ich dużo bardzo. Będzie dużo tych śnieżek. Będziemy mieć ich, ale dużo ich będzie. Ich stak będzie chyba. Cały stak, tak? On nie cały. Stak odłożymy ten śnieg. O, śnieżkę sobie strzelimy. Hm. Ziemię tu odłożymy. To tu. Tu damy, to tu. To układamy sobie. Dzisiaj się jakoś nie dzieje, ale ale na następnym odcinku będziemy na kreatywnym być z tym strojem Herobrine'a. Będziemy niszczyć wszystko. To to siemaneczko, Herobrine was. Do widzenia mówi. Pa pa!